Teraz się czuję bardzo dobrze, bez biustonosza chodzę i lekko przewracać się w łóżku, bo mężczyźni lubią małe biusty, a biedne kobiety wsadzają duże, a jednak większość mężczyzn lubi małe.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz, a u mojego boku Helena Deeds, żona Miami, żona Hollywood. Bardzo mi miło Cię widzieć.
Tak jest. Bardzo ci miło widzieć ponownie. Widziałyśmy się w styczniu, czy w styczniu.
Tak, minęło pół roku, a Ty kwitniesz.
A ja kwitnę. <laughs> Jeszcze nie przekwitłam.
Tak, dokładnie. Zacznę od pytania, co masz dzisiaj na sobie, bo suknia wydaje się być niczym ślubna.
To jest sukienka ze sklepu Laurel i bardzo mi się podoba. Trochę tak wygląda ślubnie, ale lubię te piórka i tak czuję się glamorous for the glamour.
Jest obłędnie, ale faktycznie Laurel specjalizuje się w tej modzie ślubnej. Pytanie, czy ty kiedykolwiek widzisz się jeszcze na ślubnym kobiercu?
Nie, nie chcę żadnych ślubów już. Nie.
Nie, ale co, złe doświadczenia?
Niezłe doświadczenie, ale po co? Nie, dzieci nie muszą mieć jego nazwiska, nie chcę się dzielić majątkiem.
No tak, czyli intercyza rzecz święta.
<gasps> Nie chcę żadnych ślubów, chcę tylko spokojnie i dobrze żyć.
Ostatnio jak się widziałyśmy, rozmawiałyśmy o twojej operacji biustu. Co zaskakujące, to nie było wcale powiększenie, tylko zmniejszenie. Jak ty się czujesz z tym mniejszym biustem?
Uwielbiam. Czuję się, jakbym miała 16 lat. <gasps>
Ale co, lżej faktycznie?
Lżej, kręgosłup mnie tak nie boli, dopinam moje wszystkie bluzki. Czuję się lżejsza, bo jak się doda więcej biustu, czuję się, człowiek każdy wygląda od razu taki bardziej pełny, grubszy.
Smuklej.
A teraz się czuję bardzo dobrze, bez biustonosza chodzę i lekko przewracać się w łóżku.
Okej. A jak reagują na tę zmianę mężczyźni?
Mężczyznom się podoba, bo mężczyźni lubią małe biusty, a biedne kobiety wsadzają duże, a jednak większość mężczyzn lubi małe.
Bo wiesz, kiedyś było przekonanie, że im większe, tym lepsze. Tak było przez lata. Mam wrażenie, że to dopiero teraz się zmienia.
No kiedyś było wszystko, im większe, tym lepsze. Wsadzały sobie pośladki, biusty, a włosy większe, rzęsy większe. Teraz jest bardziej naturalnie. Tak jak ty wyglądasz pięknie, naturalna. <laughs>
Teraz jest faktycznie ten powrót do naturalności i z tego, co słyszałam, ty też stawiasz na te naturalne zabiegi.
Tak.
Własny tłuszcz, co tam było?
Własny tłuszcz. Wszystko rozpuściłam i mam tylko własny tłuszcz i tu moje naturalne i nic nie wsadzałam mniejszego. Nie chcę nic wsadzać, bo to jest obce ciało.
Okej. Czyli pytanie, czy planujesz jeszcze jakieś zabiegi, czy faktycznie pozostaniesz przy tych takich bardzo...
Nie, już nie chcę żadnych narkoz, żadnych zabiegów. Jeszcze tylko laser, ale to na jesieni najlepiej robić tam ręce i takie bardziej zabiegi, tak jak dzisiaj byłam, miałam, a nie wiem jak się mówi, a taki hydro
Coś nawilżającego na twarz.
nawilżające na twarzy i zawsze w kapeluszach, ja się urodziłam w kapeluszu i w czepku. <laughs> Kapelusze, okulary i I trzeba dawać sunscreen i uważać na słońce, chociaż słońce jest bardzo ważne na witaminę D, ale naturalne jest lepiej. Tak jak kiedyś każda była blondyna, teraz patrzę się, że każda ma naturalne bardziej włosy i tam minimalnie taki sunkissed z przodu. I to jest, wydaje mi się, że wygląda to bardziej klasycznie, bardziej, no nie wiem, klasycznie i better.
Dostojnie, jasne.
Niestojniej, lepiej. Także ja teraz też, bo nie mam siwych włosów, dlatego zostawiam moje, żeby odrosły i też już nie będę farbować. To wszystko jest chemia, niestety.
Wiem, że w Polsce masz też syna, którego często odwiedzasz. Jak wyglądają wasze relacje?
Zawsze super. Teraz widziałam się z nim godzinę temu i teraz właśnie skończy z szkoły, zaliczył wszystko i będzie, a tylko musi jeszcze pracę obronić i halleluja, po 3 uczelniach zakańcza coś, ale prawdopodobnie, bo jest bardzo zdolny i prawdopodobnie będzie chciał studiować dalej. Chce być w ambasadzie jakimś, ale to następne 3,5 roku. Ja mówię, a co masz do roboty? Masz 25 lat. Studiuj, póki nie masz obowiązków, żon, dzieci i tych wszystkich bagaży.
Pytanie, czy nie ciągnie go do mamy, do Stanów?
On często przyjeżdża też. Teraz chyba razem polecimy. Może sobie przylatywać kiedy chce, wyjeżdżać kiedy chce. Ja tak samo przylatuję, wylatuję.
Ale rozumiem, że preferuje jednak to życie w Polsce, skoro tutaj stacjonuje.
A teraz musi tą szkołę skończyć i on w jakiś sposób wyjechał, bo po śmierci jego ojca wszędzie był, ojca widział. A jak przyjechał do Polski, to jakoś zapomniał o tym i tak nie widział tych miejsc. Mi się wydaje, że to była bardziej ucieczka niż cokolwiek.
W programie Żony Hollywood pamiętam, że miał dziewczynę. Czy to jest aktualne?
Aktualne.
Okej. A ty widzisz siebie w roli takiej faktycznie teściowej, żeby zaakceptować tą kobietę, bo to jest w waszym życiu, to jest nowy człowiek w rodzinie.
Ja wiem, ale to jest jego życie i ja nie będę ingerować i wszystko jest ma być, to ma być, nie będzie, to nie będzie. Ja się nie wtrącam, akceptuję, a co będzie, to nie były niektóre takie miłości światowe i wszystko się rozpadało. Także ja nie wiem dokładnie, ja po prostu biorę dzień za dniem i żeby być zdrowym, szczęśliwym i Bogu dziękować za każdy dzień.
Jak ma na imię wybranka? Syna?
Sandra.
Sandra. Polubiłaś Sandrę?
Tak, tak.
Czy jest wszystko git? To pozdrawiamy ją serdecznie.
Dzisiaj są Sandry urodziny.
O proszę, no to tym bardziej wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
26. 26. <laughs> Dziękuję bardzo.
Na koniec przygotowałam dla ciebie jeszcze serię szybkich pytań, krótkie odpowiedzi. Czy jesteś gotowa?
Tak.
Twój idol w dzieciństwie.
Mój idol w dzieciństwie, a Gregory Peck.
Gdybyś była zwierzęciem, to jakim? To takie z przymrużeniem oka.
Psem.
Dlaczego?
Bo są takie wierne i ludzie kochają psy, jak ja kochałam mojego boksera Oneksa i mam nadzieję, że nie mogę na to patrzeć, jak są psy na łańcuchach i jednak na całym świecie nadal psychopaci trzymają psy na łańcuchach, co mi serce pęka. No ale jest tyle różnych rzeczy, dzieci są katowane, starsi ludzie i psy. No, ja nie mogę nawet patrzeć, jak coś widzę na Instagramie albo na to od razu przelatuję. I jest ciężko z tym walczyć, bo to są po prostu dla mnie ludzie. No, nigdy nie porównuję ludzi do zwierząt, dlatego że zwierzę by nigdy nie zrobiło temu takiej rzeczy człowiekowi.
Co byś powiedziała 15-letniej sobie, gdybyś oczywiście miała taką możliwość?
Taką możliwość o czym?
Żebyś powiedziała coś 15-letniej sobie, co mogłoby wpłynąć na twoje życie, to jakie by to były słowa?
Just follow your dreams. <laughs> Tak, to co marzę. Ja zawsze marzyłam. Nawet mój nauczyciel, który się nazywał Adamus, Waldemar Adamus, powiedział do mnie, ty to powinna być Monte Carlo i kabriolet. I tak się stało.
Tak się dzieje.
Tak, to trzeba wierzyć w to i wysyłać dobrą energię, być dobrą dla ludzi, dla zwierząt i to wszystko się wraca później. Ja mam zawsze całe życie szczęście i jakieś błogosławieństwo, ale nikomu nic złego nie zrobiłam i to wszystko się wraca.
To zapytam przekornie, American Dream czy Sen o Warszawie?
Chyba American Dream.
Jednak.
Jednak.
Najlepiej ubrany Polak.
Chyba Woliński.
Okej. Pozdrawiamy Dawida.
<laughs>
Najpiękniejsza Polka.
Najpiękniejsza Polka to chyba Joanna Krupa.
Okej. Pozdrawiamy także Joasię. I lecimy dalej. Co ma Pani teraz w głowie? Jaka jest Pani ulubiona piosenka?
Moja ulubiona piosenka. Ja lubię, jak Sting śpiewa wszystkie jego piosenki.
A zanuci nam Pani coś?
O Jezu, nie mam głosu. To Rodrigo trzeba pytać. <laughs> On lubi nosić.
I ostatnie pytanie, zdrada. Czy wybaczyłabyś?
Oczywiście i nieraz już wybaczyłam.
I nie żałowałaś tego nigdy?
Nie. Ludzie popełniają błędy i nieraz jest dobrze, że tak się dzieje. Nieraz ktoś popełnia błęd i zdradza, bo myśli, że będzie lepiej i dla niego, i dla tej drugiej osoby. A po jakimś czasie się okazuje, że zawsze w Ameryce mówią, że ta trawa jest zawsze zieleńsza u sąsiada. Później się okazuje, że lepiej chodzić w butach starych, a wygodnych niż nowych, a za ciasnych.
Okej.
<laughs>
No, to jest dosyć ciekawe podsumowanie. Helena, życzę Ci wszystkiego dobrego i bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja tobie też. Dziękuję bardzo i do następnego spotkania. No.